Cześć! Dziś pokażę Wam, jak wykonać ćwiczenie rowerek z dzieckiem. Złap stópki dziecka w obie ręce, unieś je do góry, a następnie delikatnymi ruchami okrężnymi prowadź nóżki swojej pociechy. Jak do rowerka. Ćwiczenie wykonujemy pięć do ośmiu powtórzeń i proponuję wykonać je dwa trzy razy w tygodniu. Jest to liczba wystarczająca. Jeżeli dziecko broni się od wykonania ruchu, pamiętaj, nic na siłę. Ruch ma być płynny, delikatny i dobrze jest też rozmawiać z naszą pociechą, aby spoglądała na nas. To ćwiczenie wzmocni mięśnie brzuszka i nóżek naszej, naszego dzieciątka, co później będzie skutkowało tym, że dziecku będzie łatwiej się rozwijać. Przy ułożeniu dziecka do ćwiczeń pamiętaj, aby zachować symetrię ciała. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.